Yo, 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 hello, hello, witam was bardzo serdecznie, moi byczki malinowe, w potężnym odcinku, ponieważ dzisiaj robimy bitwy 2 na 2. Nieuniknione, że skorzystamy oczywiście z trybu Borrow, ale zanim to oczywiście wspomnę tu o moim konkursie, gdzie cały czas do zgarnięcia macie tutaj taką kostkę. Dzisiaj jak tam się coś uda zgarnąć, to najprawdopodobniej wam tutaj dorzucimy parę skinków jeszcze, więc możecie oglądać odcinek albo pod koniec odcinka, jeśli nie chcecie, to mogę wam pokazać po prostu, co tam dodałem. Dodatkowo w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie wesprzeć, to w tym miejscu możecie wpisać mój kod adiksoon przez 2, gdzie dostajecie dwie darmowe skrzyneczki oraz 10% więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Powiem wam tak, ja nie miałem ostatnio farta na bitwach 2 na 2. W ogóle też mogę dzisiaj dziwnie mówić, bo troszeczkę buzia mi spuchła. I niestety, no troszeczkę też mi to przeszkadza w mówieniu, ale może będzie gitara. Ja bym tu od początku wystartował z jedną bitwą na Borrow. Jedna bitewka na Borrow. Dajmy sobie tak 20 tych skrzyneczek. Albo dobra, 19. Zespołowa. Oczywiście Borrow. 2600. No i lecimy z koksem. Dzisiaj naszym sojusznikiem do bitew niech będzie... Kurwa, miałem dodać nitro, ale dobra, no niech będzie już... O, nitro będzie naszym przeciwnikiem. Kliknąłem nie ten przycisk, co miałem. No i zobaczymy. Tutaj najdroższy z małpki jest Fate. I... Oj, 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 i dwie korony, ty. Kto droższego, kto droższego? A takie same. Okej, okej, mimo tego i tak mają przewagę, bo tutaj niestety nitro rękawiczki trafił, a ja jak na razie, no... Ciągnę mojego sojusznika w dół, ale mój sojusznik, co robi, ty? Druga korona. I to chyba będzie droższe. Nie, tańsze. Znowu Marble Fade, tutaj Fade, Marble Fade. Kolejna, trzecia już kosa tutaj dla Nope, dobra. Ale Nopik ciągnie bitwę, nie? Tylko no musimy mu coś tu pomóc i to tak dosłownie, bo jak on będzie tylko trafiał, no to z tej bitwy nic nie będzie, ale on ciągnie, Boże! Co się dzieje? Kolejna korona, ty! Całe szczęście, bo by była jeszcze trafił. Ja pierdzielę, nie, no ale on nas ratuje, ty. Jest przewaga nie jakaś nieziemska, o teraz w końcu my trafiamy dobrą kosę, 2000! Ładnie. Wychodzimy na prowadzenie i to takie już bardzo, bardzo duże. I oj, oj, oj. Ta nitro korona. O Boże, i to jeszcze najdroższa kosa.
Powiem wam tak, no to są bitwy 2 na 2. Trafimy dwie korony, ja i on, raczej wygramy. Trafią oni, raczej wygrywają. Teraz to już w ogóle sytuacja remisowa. Ale o Boże, no serio, no serio, dawaj teraz my karambita. Dobra, mamy droższą kosę, także dobrze się tutaj nam trafiło przynajmniej. Ale szkoda, bo to już by mogło być nasze tutaj konkretne prowadzenie, a teraz oni wychodzą na prowadzenie, co? Co tu się dzieje w tej bitwie? Co jest grane? Kurde, ale on trafił karambita, dobra, i tak wychodzimy na prowadzenie. Jest kolejna. Nie wierzę, ty. Co tutaj się wyprawia? Korona za koroną. I jeszcze fejdzika. Elegancko. Dwie skrzyneczki. No przewagę już mamy bardzo dużą. Już raczej to wygramy. Nawet teraz korona bardzo dobrze dorzucą nam tutaj do sumki. Ależ pięknie nam się tutaj ten początek odcinka układa. Przepięknie. Jezu, kolejna korona. No ale to i tak nie mają szans już chyba. Dobra, nawet mimo karambita. Ja pierdzielę. No i mamy dwa koła do przodu. Mamy dwa koła do przodu. Piękna bitwa, naprawdę. Przepiękna bitwa. I to mi się podoba. I to mi się, kurczę, pieczone podoba. Tak możemy dzisiaj te bitwy 2 na 2 robić, a my... Wiecie co? Jedną bitwę zmontuję nie 2 na 2, bo chciałbym tutaj dla was właśnie jakieś skinki do tych konkursów dodać. Dlatego weźmy sobie może tego Monkeya takich 10. I po prostu postarajmy się to przegrać. Bo underdog. Let's go. Napiję się. No, tak mi buzia spuchła, że ja pierdzielę, nie? Nie mogę całkiem buzi otwierać. Bo o kurde! Korona od małpki. Okej, okej. No a te korony na trybie Joker różnią się od tych koron na trybie zwykłym. Bo na Jokerze mamy tam zazwyczaj 3 najlepsze tam skiny ze skrzynki. Czasami 2. A w tych zwykłych skrzyneczkach na koronach są też zwykłe takie skiny właśnie tak jak nam tutaj wyleciał. Więc one, jest różnica, jest tutaj różnica, jeśli chodzi o korony i tryb. Ale myślę, że to chyba raczej uzasadnione, bo w tamtych no Jokerach to jednak procenty się fest zmieniają. To nawet można podbijać pod nowe inną skrzynię, no tylko z tymi samymi skinami. Dobra, to i mamy tutaj szczerze... Jezu, underdog. Jezu, przecież to underdog, adiksoon. Dobra, ale ja jestem debilem, nie? Zapomniałem.
Widzę, że spuchlizna od buzi dochodzi też do mózgu. Nie no, tragedia, tragedia, dobra, to jeszcze raz w takim razie bitwę. Trzeba tu zmontować. No dawać tego underdoga. Kurwa, korona akurat trafiliśmy na underdogu, nie? Tragedia. No to klocki Lego wjeżdżają tutaj. Ja jestem fanem klocków Lego. Oj. I niestety fanem takich dropów dzisiaj tu nie jestem. Dawaj tego underdoga, no gościu, nitro. Ja cię proszę. Bo ja bym jeszcze do tych bitew 2 na 2 wrócił, a ja widzę tutaj klasycznie, chcę zdobyć skiny dla widzów, to przegrywam bitwy. Ej, Haczek, no dawaj. Dobrze, a wupka? Oj, no nie, myślałem, że trochę w lepszym stanie będzie, ale zawiodła mnie tutaj, 72. No jest to do pyknięcia, no tylko niech tu za... Jest korona, jest korona. Uwaga. Co z tej korony? Kosa, dobra. A my akacza? Kurde, my też drogiego akacza, ale dobrze, i tak jesteśmy na prowadzeniu. Byle żeby teraz już nie dostawać żadnych skinów konkretnych. Bardzo mała różnica między nami tu jest, ale mamy to. Mamy to, dobra! Dobra, mamy to i mamy też fajne skiny, żeby wam tutaj do tych konkursów dać. Dajmy tak, taką emeczkę, taką AWP, takiego akacza, takiego skaucika. I tam były po 10 zł. Dobra, tutaj też zrobimy po dyszce. Po dyszce, żebyście mieli sobie po prostu zawsze przy wpłacie kodem adiksoon. Może ewentualnie jeszcze jakiegoś dodatkowego skina. Pyk. Zawsze lepiej, żeby było coś, niż żeby nic nie było. I w tym momencie 3, 4 skinki, koseczka. Dla osób więcej płacących koseczka. I jest każdy zadowolony, mam nadzieję. A my sprzedajmy to i jeszcze tu bym tego nie kończył, no. Jesteśmy na plusie, jesteśmy mimo tego, że zrobiliśmy konkursik, jesteśmy na plusie. No jeszcze tutaj ta bitwa 4 na 4 mnie kusi, dawać mi tego nitro. Mam czutkę dzisiaj do tego nitra. I tak za 40 koła bym zrobił bitwę. Albo nawet za 5. Dobra, niech będzie za 5. Czterech, zespół, push, nitro. Let's go. Robimy to, robimy to, rozwalamy ich. Rozwalamy ich totalnie. W tej skrzyni są korony. Tutaj, nie, widzę, że nie przylatują chyba. Ładnie nitro tutaj, a AWP za 2000. Chociaż to nie jest AWP, która nam wygraną da. Tutaj dobrze, potrzebujemy takich skinów, jak ja teraz trafiłem. Mamy tutaj pięknego Dopplera Ruby. Elegancko. I teraz dwie koseczki. No, nitro, tutaj walczymy z nitrem, ale patrzcie to. I to są właśnie bitwy 2 na 2. Chłopy dostają dwa dobre skiny i niestety potrafią jednym dropem nadgonić.
Ale patrzcie teraz, jaki drop! Jezu, dobrze, że my też trafiliśmy, bo oni tam naprawdę też mieli bardzo dobry zestawik kos. I uwaga, czy to się dla nas skończy? No jest na razie ładny profit. Jest na razie ładny profit i raczej powinniśmy to wygrać. Dobra. Mamy to. Nitro. Piąteczka. Piąteczka, okej. Jest proficik. I tym akcentem kończymy ten odcinek. Jest profit. Jakiś mega ogromny, ale założyliśmy wam konkursik. Mamy na kolejne bitwy. Także to mi się podoba. Jeszcze raz przypominam, że dodaliśmy tutaj, tak jak powiedziałem na końcu, 5 skinków dla wpłacających z moim kodem. Dziękuję ślicznie widzowie, że wpłacacie. Pamiętajcie, plus 18. Kocham was. Nie zawsze się wygrywa. Nara. Jeśli interesuje cię szybka i bezpieczna wymiana i kupno skinów, zapraszam cię na Pirate Swap. Z kodem adiksoon dostajecie 35% bonusu do wpłaty.